Tak jak dzisiaj sportowe mówiłem, ale to jest również kantar, czyli to, na czym koń jest przywiązany w stajni. Dlatego od pierścienia idzie uwiąz. To jest taki luźno wiszący pasek z lewej strony kawalerzysty, z lewej strony konia. To jest uwiąz. W momencie, kiedy on schodził z konia na popasie, przywiązywał konia uwiązem, wypinał za pomocą dwóch szybkich ruchów rzemień, na których było kiełzno, i koń stał w ogłowiu, ale już pozbawiony żelaza mógł spokojnie jeść. Macie Państwo czterech przystojnych kawalerzystów na koniach barwy kasztanowatej. To nie jest przypadek, że koledzy kultywujące tradycję 15 Pułku Ułanów Poznańskich są na kasztanach. Całe rude konie. Pięknie zebrane, pięknie zganaszowane konie. Tu mieliście Państwo pięknie idącą czwórkę. Można klaskać, ja będę robił przerwy na gadanie, spokojnie. Kasztany. Dlaczego kasztany? 15 Pułk Ułanów Poznańskich od momentu, kiedy powstał, bezpośrednio na skutek Powstania Wielkopolskiego, to była pierwsza jednostka Powstania Wielkopolskiego, Powstańczej Armii, później Armii Wielkopolskiej. Kasztany były najpopularniejsze w Wielkopolsce, ale w pułkach robiono tak, że poszczególne pułki miały, z daleka dzięki temu oni się rozpoznawali, miały tej samej barwy konie. 15 miała kasztany, Gniadę miała 17 Pułk Ułanów, czyli trzeci Pułk Ułanów Wielkopolskich, ten stacjonujący przed wojną w Lesznie imienia króla Bolesława Chrobrego. Oni jeździli na koniach gniadych, czyli rudych z czarnymi grzywami, z czarnymi ogonami. Wyjątkiem w jednostkach kawalerii były siwe konie, które na co dzień pracowały w plutonach łączności, no a do defilady jeździły na nich plutony trębaczy, czyli orkiestry. Ale to już impreza raczej garnizonowa, tu mamy umundurowanie polowe. Przejdźmy do siodła, o czym mówiłem Państwu. Cały rząd wojskowy to jest cały dobytek. To, co ojczyzna kawalerzyście dała, to znajduje się na siodle i na sobie. Charakterystyczna sprawa. Piechota była obciążona całym swoim dobytkiem w tornistrze, który mieli na plecach. Tu widzicie, kawalerzyści mają na plecach tylko karabin. Czyli umówmy się, duży komfort w porównaniu z kolegami z piechoty. Nie dość, że jedzie, to jeszcze do walki zeskakuje, mając chlebak, łopatkę piechoty, bagnet, karabin, ładownicę i to, co wszystko jest w boju potrzebne. Natomiast te rzeczy cięższe zostają przy siodle. I zwróćcie uwagę, za tylnym łękiem, czyli tylny pakunek, tam znajdują się sakwy, z lewej i z prawej strony to są te torby skórzane.
Tam jest cały dobytek kawalerzysty, ale również dobytek konia. No, umówmy się, w samochodzie wozimy też części zapasowe i narzędzia. Tu mieli zapasową podkowę, podkowiaki, szczotkę do czyszczenia i to wszystko, co koniowi również było potrzebne. Oprócz tego klamoty, które potrzebne były kawalerzyście. Tu płynnie będę omawiając mówił o tym, co oni wykonują. No. Mili Państwo, władanie bronią konno, czyli przygotowanie kawalerzysty do walki tak naprawdę. Broń biała, lanca, to co prezentują w tej chwili, czyli broń drzewcowa, głównie przeznaczona do kłucia. Długość takiej lancy w przypadku pułków poznańskich, wielkopolskich, lanca była pruską lancą, nie produkowano lanc, to był wyjątek, lanc nie produkowaliśmy, odziedziczyliśmy po zaborcach. Pruskie lance miały 312 cm, francuskie były tam 297 chyba, które z demobilu francuskiego przyszły. Lance, może broń trochę archaiczna, ale używana w Wojsku Polskim przez cały okres dwudziestolecia międzywojennego. Śpiewano, nie ma pana nad łana, a nad lance nie masz broni, kto uderzy, gdy uderzy Moskal leży, albo wilkiem w stepy goni. Od tej broni, od tej dłoni, Moskal wilkiem w stepy goni. To Wincenty Pol jeszcze pisał w czasie powstania listopadowego, ale to jest mniej więcej ta sama broń. Będziecie widzieć Państwo pchnięcia wykonywane lancą, zbierane kółka. No jakoś trzeba było ćwiczyć precyzyjne uderzenie na przyszłego przeciwnika. Brawo. Zazwyczaj to oni nie stali, nie trzymali tych kółeczek, to stały na statywach, bo zaufanie ograniczone.